Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam oczywiście rybki. I dzisiaj dla Was czytanie co pięknego, jakie niespodzianki, ważne wiadomości do miesiąca czasu u Was się wydarzą i kiedy oglądacie ten film, wtedy czas, że tak powiem, się właśnie rozpoczyna, em, czyli do miesiąca czasu jest to prognoza i kiedy natraficie na ten film, wtedy jest ważny, więc nie przejmujcie się, jeżeli znajdziecie go, nie wiem, po pół roku, nie ma to najmniejszego znaczenia, kiedy na ten film natraficie, wtedy jest ważny. I Wy macie energię, która mówi o tym, że mm, wymówki są zdecydowanie gorsze niż opór. Może nie dosłownie mocne słowo użyłam, ale chodzi o to, że opór to jest coś, co trzyma nas chwilę, coś, co przez chwilę nas trzyma, powstrzymuje. Natomiast um, wymówki to jest coś, co może być w nas zakorzenione i to może trwać latami, aż nie przerwiemy tego cyklu. Natomiast to jest w skrócie energia podstawowa tej, tej karty. Natomiast jak ja dla Was to czuję? Tą energię czuję dla Was w ten sposób, że um, odzyskujecie swoją moc sprawczą. Że odzyskujecie swoją moc sprawczą i dla niektórych z Was, dla jednego procenta z Was czuję, jeżeli jesteście na etapie pewnych rehabilitacji, dochodzenia do siebie, um, do właśnie powrotu do zdrowia, czy fizycznego, czy psychicznego, czuję zdecydowanie właśnie lepszą poprawę, że zaczniecie czuć zdecydowanie polepszenie. Polepszenie w sferze zdrowia, czy to fizycznym, czy psychicznym, więc też jeżeli są to osoby, które rozpoczęły pewne terapie, walkę z uzależnieniami, czy też dochodzą do siebie po, nie wiem, jakichś złamaniach, tak, czy po prostu macie jakiś etap rehabilitacji, jest to energia, która mówi o powrocie do zdrowia, o odzyskiwaniu takiej swojej mocy sprawczej. Więc zaczniecie dostrzegać, że to, co robicie, że to, że się nie poddajecie, pięknie teraz przynosi owoce. Więc to jest polepszenie w sferze zdrowia. Ale też jeżeli mam być szczera, kiedy zobaczyłam tylko Waszą kartę, ja już w ogóle powiedziałam wow. Dlaczego? Dlatego, że to przekłada się też na sferę pracy i finansów, więc czuję dla Was energię, w której coś bardzo kluczowego, znaczącego w przeciągu właśnie tego miesiąca wydarzy się w Waszej sferze pracy lub finansów. Jeżeli ktoś nie ma pracy, są to osoby na emeryturze lub po prostu ta sfera Was nie dotyczy, to tutaj będzie strictem chodzić o jakąś okazję, ofertę finansową. Natomiast to jest coś bardzo, bardzo dużego, coś, co przynosi nam przeogromne korzyści. Więc dla niektórych z Was to może być możliwość szans, <laughs> tak, szansa awansu, dla innych z Was to może być możliwość wzięcia udziału w pewnym projekcie, który z czasem przyniesie przeogromne profity. To może być szansa na jakąś delegację, jakiś większy wyjazd służbowy lub właśnie okazja w sferze finansów. Więc do miesiąca czasu widzę również sytuację, w której Coś dużego, coś bardzo dużego, znaczącego pojawia się albo w sferze pracy, albo w sferze finansów, albo te dwie sfery się będą ładnie uzupełniać, czyli na przykład dostajemy szansę, propozycję awansu, no a to będzie też skutkować większymi zarobkami. Więc czuję, że te dwie sfery będą bardzo istotne i bardzo znaczące w najbliższym miesiącu. Nie tylko ta sfera zdrowia, polepszenie zdrowia, lepsze samopoczucie, ale coś znaczącego przychodzi do Was i to jest coś, co przychodzi z zewnątrz, więc tu nie chodzi mi o to, że w pracy sami stworzyliśmy sobie warunki, tak, do tego, że nie wiem, a sama na własną rękę rozpocznę nowy projekt i to jest, wiecie, coś, co wychodzi z Was. Nie, to jest coś, co przychodzi z zewnątrz, to jest energia, niespodzianka, znaczący zwrot akcji, który przychodzi z zewnątrz i nie do końca macie na to wpływ. W sensie nie macie na to wpływu, czyli jakby Wy sami nie możecie stworzyć sobie tej okazji. Ta okazja ma szansę pojawić się tylko i wyłącznie z zewnątrz, czyli ta okazja jest tylko i wyłącznie zależna od jakiejś osoby, od jej decyzji, od jej dostrzeżenia Was i tak dalej. To też może być właśnie fajne powodzenie w sferze finansów, znaczący zwrot akcji. I czasami to też jest sytuacja, w której może ktoś z Was, to jest tylko taki przykład, ja zawsze lubię dać Wam jakieś przykłady, żebyście wiedzieli, um, jakie jest sedno tej energii. Ktoś z Was, załóżmy, ma bardzo duże długi, na kilka tysięcy, nie jest w stanie tego spłacać regularnie. Albo ma jakiś kredyt, który już powoli kończy, no ale jeszcze trochę zostało. I na przykład ktoś z Waszej rodziny, ktoś bliski, ktoś z przyjaciół proponuje, że Wam te po- pieniądze pożyczy, żebyście już mogli spłacić sobie te długi i żeby Wam nie leciały wielkie na przykład odsetki, tylko żebyście już, żebyście już mieli taką spokojną głowę, że będziecie mogli oddać te pieniądze wtedy, kiedy będziecie mieć ku temu zasoby. To jest tylko przykład. To też może chodzić w sferze finansów o sytuację, w której nabywacie coś wartościowego, bardzo wartościowego, nowego, czyli jest to piękna energia dla niektórych rybek, które szukają nowego mieszkania, nowego domu albo chcą sprzedać mieszkanie, dom lub coś wartościowego, coś, co kosztuje załóżmy więcej niż tysiąc złotych, tak? Minimalnie. Um, więc to jest też ogromny zysk na czymś, czyli znajdujemy coś, spieniężamy i mamy fajną dodatkową gotówkę lub właśnie to jest okazja, która do nas dociera, czyli nagle spotykamy jakąś fajną, natrafiamy na fajną ofertę jakiegoś domu, mieszkania, który jest w bardzo atrakcyjnej cenie i możemy z tego skorzystać. Oczywiście to nie musi tyczyć się domu, mieszkania, zakupów, to też może być piękne, um, piękny zwrot akcji na zasadzie w pracy mogę skorzystać z dodatkowego zlecenia, albo jeżeli macie własne e, działalności e, i wasze zarobki są e, jakby nieuzależnione, tylko Dobra, może użyję tego słowa, bo brakuje mi, um, chciałam użyć takiego łagodniejszego słowa, ale Wasze zarobki są, uzależ- są zależne, o, może w ten sposób, są zależne od osób z zewnątrz, tak? Od klientów i tak dalej. To może oznaczać, że właśnie teraz ktoś z Was trochę stresuje się finansami, albo po prostu jest płynnie, ale w przeciągu tego miesiąca przychodzi klient, który robi ogromne zamówienie i tego się w ogóle nie spodziewamy. Albo ktoś kupuje od nas coś, co jest bardzo kosztowne i też się tego nie spodziewaliśmy. Więc to jest jakaś okazja finansowa, to też może być w miejscu pracy, czyli szef do nas mówi, hej, jest taki projekt, chcesz się nim zająć, będzie to dodatkowo płatne. I na przykład ktoś z Was potrzebuje tej dodatkowej gotówki i się na to pisze. Więc to jest przepiękna energia i fajna, mocna okazja, którą nie do końca stworzyliśmy sobie sami, bo możemy, wiecie, wystawić coś na sprzedaż wielkiego, ale nie mamy gwarancji, że to ktoś kupi. Więc ta osoba z zewnątrz coś nam przynosi, właśnie te pieniądze, a zabiera tą rzecz i to jest właśnie taka wymiana energii. Więc ym, to jest coś naprawdę, co rzadko się wydarza, bo to jest coś z zewnątrz, coś dobrego, pozytywnego w sferze pracy, finansów z zewnątrz. I też jeżeli chodzi o tą Waszą energię odzyskiwania mocy sprawczej, ym, to jest dla mnie energia, która mówi o tym, że w końcu zaczynacie wierzyć w siebie, zaczynacie wierzyć w siebie i los przedstawia Wam różne nowe furtki, różne nowe drzwi przed Wami jakby chce otworzyć. Co, trochę jak energia siódemki kielichów ją widzę. I zaczynacie wierzyć, że mogę przejść przez te drzwi i wiem, że mi się uda. Czyli też w przeciągu tego miesiąca coś się wydarzy takiego, że bardziej uwierzycie w siebie i swoją moc sprawczą. Czyli coś doda Wam takiej pewności siebie. Um, poczujecie, że dacie sobie radę. To jest ogromna wiara w samego siebie, że chcę, spróbuję, ciągnie mnie do tego, idę w to. Więc mimo może początkowego, jakiej, może inaczej, mimo jakiejś początkowej niepewności, czy przyjąć ten awans, czy, awans, czy kupić to mieszkanie, wygrywa wasza pewność siebie, wygrywa jednak to uczucie, że dobra, co by się nie działo, ja sobie poradzę i dzięki temu zyskujecie coś dobrego, coś nowego i nowe drzwi przed wami się otwierają. Więc to jest naprawdę piękna energia dla rybek i to czytanie jest bardzo wyjątkowe, bo nie przypominam sobie, żeby z tych czytań, które robiłam na różne znaki zodiaku, żeby była aż tak potężna energia, jeżeli chodzi o sferę praców i, pracy i finansów. Więc zobaczymy, co tutaj więcej dla Was. Co dla rybek do miesiąca czasu pięknego, ważnego. Ok, ja tutaj czuję mniej energii, w sensie dwie karty i zaraz zobaczymy sobie, jakie jest tutaj jeszcze tło tego czytania. Ale już patrzymy. Wy macie energię czwórki buław. To jest energia poczucia stabilności, bycia w domu, ale też okazji do świętowania. Więc przez najbliższy miesiąc będzie coś, co będziecie chcieli świętować, coś, co chcecie uczcić. Więc to nie jest coś na zasadzie, a sprzedałam coś za sto złotych, ale to jest coś większego. I coś spowoduje, że będziecie chcieli to świętować. Może z kimś, może samemu, ale to będzie energia, w której chcę celebrować. Jestem szczęśliwa, że mi się udało.
Dokończyłam to, zrobiłam to, może ktoś z Was da, może ktoś z Was zda pewne egzaminy i będziecie oczko wyżej, teraz mieli większe doświadczenie, jakieś papiery, które, których potrzebujecie do być może wymarzonej pracy i będziecie chcieli właśnie to świętować. Więc dla osób, które zdają egzaminy, przechodzą przez jakieś kursy, to jest pozytywny wynik końcowy, ale widać w tej czwórce buław energię, w której chcemy świętować to, co nam się udało. Chcemy świętować to, co się wydarzyło na przestrzeni tego miesiąca czasu, bo to jest dla nas ważne. Więc to też przede wszystkim, albo też niektórzy z Was oglądając ten film, natrafiając ten film, wtedy mają urodziny, tak? Bo nie wiem, kiedy traficie na ten film, natomiast też może ktoś z Was szykuje jakąś większą imprezę. Z czwórką buław dla małej części z Was w sferze romantycznej to mogą być zaręczyny, ślub, większe deklaracje, więc też jeżeli intuicyjnie przeczuwacie, że ktoś tutaj zmierza z jakąś ofertą romantyczną, to się nie mylicie, ale to dla tych osób, które intuicyjnie już to czują. Macie energię siódemki mieczy. Przede wszystkim też z siódemką mieczy, bo siódemka mieczy, żeby zobrazować Wam tą energię, bo to nie jest czytanie tylko co pięknego, co, co ważnego, znaczy tak, przede wszystkim co pięknego, więc tutaj nam wyszły piękne energie, ale to też jest ważna wiadomość i takie ważne wiadomości też w tych czytaniach będą czasami się pojawiać. Siódemka mieczy to jest energia, żeby Wam zobrazować, energia, która przychodzi też z zewnątrz, ale to jest kogoś zazdrość lub kogoś nie fair zagranie. I o co mi tutaj chodzi z tą siódemką mieczy? To nie jest energia sabotowania samego siebie. To jest energia, w której być może ktoś z waszego otoczenia podcinał wam skrzydła. I czasami to jest tak, że my chcemy jedno, ale załóżmy obejrzeliśmy jakiś film na YouTube, na TikToku, który mówi nie, to nie jest ten czas, odpuść i tak dalej, a wy czujecie, że powinniście w to pójść. Więc czasami to jest coś z zewnątrz, co nas demotywuje, coś, co podcina nam skrzydła, albo zaburza naszą pewność siebie. Może to też jest porównywanie się z innymi, może to jest ktoś z waszego bliskiego otoczenia, typu znajomy, znajoma, że wy chcecie jedno, mówicie o swoich planach, celach z entuzjazmem, a ta osoba na przykład mówi, nie, ale to nie jest dla ciebie. Więc siódemką mieczy czuję, że coś, co miało na was wpływ, pośredni lub bezpośredni, z zewnątrz, ale powodowało, że z czegoś rezygnowaliście, coś opóźnialiście, albo wasza pewność siebie spadała, gdzie tak naprawdę macie szansę przeogromne rzeczy osiągnąć. To też może być na przykład kogoś głos, że marzy wam się awans, ale ta osoba mówi, nie no, przestań, awansu nie dostaniesz, bo tu każdy idzie po znajomościach, a okazuje się, że ten awans zaproponują wam. Więc to jest czytanie, które mówi o tym, że nic w tym życiu nie jest niemożliwe. Jeżeli czujecie, że coś jest dla Was pełnym sercem, to znajdźcie w sobie siłę i energię, żeby pójść za tym, co jest dla Was ważne. I z siódemką mieczy czuję co ważnego, jakaś energia z zewnątrz, która na Was oddziaływała, podcinała skrzydła lub e, trochę przestawiała Wam, wiecie jak to widzę? Jak ktoś, kto przestawia nam celowo znaki na drodze, znaki drogowe, jak ktoś nam centralnie, tak wiecie, na złość przestawia, że jakiś znak mówi, że nie wiem, do jakiejś miejscowości w prawo, ktoś nam przestawi specjalnie znak, że pokaże on na przykład w lewo, tak? Lub jakieś ograniczenie, nie wiem, do iluś tam um, prędkości zmieni na coś innego. I tak czuję tą energię, że ktoś w waszym życiu miał taką tricky energię, taką um, trochę sabotującą i to jest energia, w której ktoś specjalnie, umyślnie zmieniał nam te znaki, żeby wprowadzić zamieszanie do naszego życia, żeby nas od czegoś być może odciągnąć. I pamiętajcie jedno, jeżeli my coś chcemy osiągnąć, zrobić, zrealizować i czujemy pełnym sercem, że tego pragniemy, ale ktoś z naszego otoczenia mówi, nie, no gdzie ci się to nie uda, albo nie, no przestań, małe szanse, jakby odpuść, to są ograniczenia tej osoby. Zawsze e, każdy mówi poprzez pryzmat swoich własnych ograniczeń, bo nikt nie zna tak naprawdę naszego najwyższego potencjału, który mamy w sobie i nosimy. Tego nie da się opisać słowami, to jest po prostu w nas. Więc każda osoba, która mówi nie, nie uda ci się, to jest głos ich blokad. Więc też zapamiętajcie sobie, że tej osobie mogło się to nie udać. Nie dlatego, że to nie jest dla niej realne, bo dla niej to coś też jest realne. Tylko jej wymówki są i były silniejsze i powstrzymały ją przed odkryciem tego potencjału. Więc to jest czytanie, które mówi o tym, żeby zwrócić uwagę, bo być może ktoś w waszym otoczeniu miał wpływ na wasze decyzje, na podcinanie wam skrzydeł lub przez kogoś zawsze wybieraliście coś innego, mimo że coś innego pragnęliście całym swoim sercem. Natomiast ta energia przestaje już na was oddziaływać, więc do meritum, jeżeli chodzi o siódemkę mieczy, to już przestaje na was działać. Wy się od tego uwalniacie. I nawet jeżeli ktoś wam powie, nie, nie uda ci się, to wy nie będziecie źli na tą osobę i powiecie, okej, dobra, ale to są twoje ograniczenia, nie moje, ja zrobię po swojemu. Więc to jest wiara w swoje możliwości, wraca wasza pewność siebie, wiara, zaufanie. I też dostrzeżecie, dostrzeżecie, tak, namacalnie, fizycznie, że jeżeli do czegoś dążymy, czegoś chcemy, jesteśmy w tym konsekwentni, bo to też jest miesiąc takiej samodyscypliny, to zobaczycie, że kurczę, to się sprawdza. Widzę, że moje działania mają sens, więc będziecie mieć też potwierdzenie, że to, co robicie, faktycznie przynosi odpowiednie rezultaty w świecie zewnętrznym. I macie siódemkę buław i to jest energia, w której naturalnie coś blokujemy, przed czymś się powstrzymujemy. Natomiast wasz potencjał jest bardzo duży. I czasami jest tak, że blokujemy coś, Bo wiemy, że to jest coś wielkiego i dużego i odkładamy coś na później. Ale teraz, w przeciągu tego miesiąca, otwieracie się na możliwości i szansy, szanse. Czyli wychodzicie z tej energii siódemki buław. Ja nigdy nie czytam odwróconych kart, ale czuję, że ona ma być odwrócona, że właśnie uwalniacie się z własnych blokad. Pokonujecie własne blokady i trudności. Wychodzicie ze swojej strefy komfortu i to też może przekładać się na rehabilitację, że obawialiście się rehabilitacji, ale końcowo podjęliście się ich, dzięki czemu, dzięki waszej wytrwałości widzicie, widzicie te efekty. I z siódemką buław czuję zdecydowanie, że te blokady się uwalniają i próbujecie, mimo jakiegoś może, mimo może jakiejś niepewności, próbujecie, walczycie o to, co jest dla was ważne. I to jest wyjście z takiego czekania po prostu w ruch. Nie czekacie już, aż życie zacznie się pięknie układać, tylko nawet zanim przyjdą te piękne rzeczy w pracy, w finansach, wy już będziecie skupiać się na tym, co jest dla was dobre. Będziecie sobie też stwarzać inne okazje i do nich dążyć, ale też właśnie te rzeczy z zewnątrz do was też przyjdą. Więc macie naprawdę piękne czytanie, dłuższe niż inne, ale bardzo dużo informacji chciało się u was pokazać. Macie przepiękną energię, więc warto się naprawdę na nią otworzyć. Więc życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze. Pozdrawiam ciepło i pa pa.